Cześć kochani, witam Was w vlogu do Laponii. No więc e, ja dopiero skończyłam pracę w Krakowie. Proszę bardzo, tutaj Galeria Krakowska. Jest dwudziesta druga chyba piętnaście i wyruszamy do Warszawy. Na szczęście okazało się, że nie muszę jechać pociągiem. I tak bym nie miała już pociągu o tej godzinie, którym bym zdążyła. E, Alan jedzie do Warszawy też i zgodził się mnie zabrać ze sobą. Także przed nami podróż. I tak będę no chyba trzy godziny za wcześnie. Ale to była moja jedyna opcja, żeby się dostać w ogóle do tej Warszawy, więc i tak jestem bardzo szczęśliwa, że, że się udało. Teraz czekam na niego, aż weźmie bilecik z parkingu i jedziemy. Bo już powiedziałam, że będę jechać autem do Warszawy, tak. O, proszę bardzo, Warszawka i no nie widać tak już.
Chciałam tylko przypomnieć, że lecę tam na jeden dzień i ja rozpoczynałam swoją pracę już od momentu bycia na lotnisku, kiedy pierwsze dzieci już się schodziły na stenda.
Jestem już na lotnisku. Wylot jest o szóstej trzydzieści, więc mam jeszcze bardzo dużo czasu. I nie wiem za bardzo, co mam robić. Znajdę sobie gdzieś chyba kącik jakiś, gdzie można ładować telefon, bo już mam osiemdziesiąt procent, a mam powerbanka ze sobą, który jest tylko na jedno ładowanie pełne, więc na pewno mi nie starczy. No ale cóż, jest okej. Ogólnie okazuje się, że będzie minus trzydzieści parę stopni. No, a ja jestem taka. Oczywiście nie miałam butów zimowych, więc jest dziesięć skarpetek na sobie. Mm, okej. Jeszcze będę miała kominiarę, rękawiczki, szalik, tutaj plecaczek. Elegancko.
Bo ja dzisiaj się nie wyspałem.
Joo, tästä on nyt.
Hello! Dotarłam, ale no powiem wam, yy, okazało się, że powerbank nie działa, a mam czternaście procent, więc nie wiem, jak to będzie. Wchodzimy już do wioski Mikołaja. I teraz wam wszystko pokażę. Dobra, jest minus dwadzieścia sześć stopni. I idziemy na pierwszą atrakcję, czyli na renifery. Mam nadzieję, że się nie spóźniłam, ale ogólnie moja grupa ma dość spore opóźnienie. Tamte wieże wyznaczają koło podbiegunowe, więc yy, możecie wpisać sobie w internecie kamera Rovaniemi i jak ja tam stanę i wam pomacham, to mnie zobaczycie. Wow! Taka ciekawostka. Idziemy teraz na renifery i zobaczymy, czy mi się uda wbić, bo już widzę, ile, ile jest ludzi. Three.
Three, yes, yes, I think yes, it's here.
<laughs> Okay.
And then uh, where the lights are on the left side, it's on the left.
Oh, there.
Yes, just there. Yes, you're welcome.
Thank you so much. See ya. Listek z flagą. Nie wiem, czy mnie widzicie. Jak wszyscy przyjdą, to będę mogła się przejechać na reniferach. <laughs> Ogólnie jadę tym reniferem, w sensie saniami z reniferem. Jadę saniami i ciągną mnie renifery. Renifer jeden w sumie. I trochę, trochę im przykro, trochę, trochę im współczuję. Teraz idziemy na obiadek. Oczywiście źle polazłam za pierwszym razem, więc dopiero teraz idę dobrze. Tam jest ta restauracja. Ale szczerze zamarzam. Najbardziej czekam na husky. O Jezu, ale mam gluta, sorry. Dobra, chyba teraz dopiero ubrałam to w poprawną stronę, to co mam na twarzy. Ale jest, kurczę, jest tak zimno. Tutaj są takie fajne domki. Pewnie można sobie wynająć je tutaj. Tutaj mieszkać w wiosce. O piętnastej, bo teraz jest czternasta jakoś. O piętnastej mamy spotkanie ze Świętym Mikołajem. Potem mamy husky. <laughs> Ja nie wiem, jak się to odmienia, żeby to dobrze powiedzieć. Ale wiem, że przedtem będę musiała podładować jeszcze telefon gdzieś, bo mam siedemnaście procent.
Chciałabym kupić magnes, ale, ale nie wiem, czy mnie będzie stać na to. <laughs> Więc na razie idę do pani Mikołajowej może? Zobaczymy. Popatrzcie, jaki piesek. Fajnie, co? Jestem w sklepie. Tutaj są pamiątki ogólnie takie związane z Finlandią i z Laponią. Patrzcie. Coś takiego, jest dużo muminków. Ciuszki fajne. Chciałam sobie kupić kubek, ale kosztuje dwadzieścia euro i dalej nie wiem. Nie wiem, made in Finland, ale wiecie jak jest. Jezu, ale mi rzęsy zamarzły. I oko mi się wylało. No nic, skończy się tak, że kupię wszystkim kartkę. Tylko bo na to mnie stać, bo kosztuje dwa euro za jedną. No i teraz idziemy wziąć rzeczy. O, proszę bardzo. Wow, wow, jest. Dalej zwiedzamy. Tutaj kolejny sklep z pamiątkami. Tutaj jest poczta Świętego Mikołaja i tutaj można sobie wysłać pocztówki. Chodzić, oglądać czy nie. A chyba nie. Widzicie, że kubki i wszystkie są z muminkami. Ja sobie tak chyba biorę. Piękne, nie? Chyba za ten kubek zapłaciłam czternaście euro. No i kupiłam. I jeszcze ze złej karty. Trudno. Idę robić teraz zdjęcia. Ładnie, co? No, też tak sądzę. Więcej suwenirów, ale tam nie wiem, czy ja tam... Dobra, wchodzę. Już. Ja kupiłam bobki renifera. Don't judge me, okej? Jakby kupiłam bobki renifera. I tyle. Co tu mamy? Arctic Circle again. Tak się bawimy. Się nie mogę doczekać, zaraz idę do Mikołaja. Taka choinka. Fajnie, co? Ale mi dalej gluten zalecam. Well, well, well. Pokażę wam teraz wielkiego bałwana.
Schowałam się w jakimś kolejnym sklepie, bo mi zamarzła jedna ręka, tak, że nie mogę ją ruszać, więc na razie tu siedzę. Ja sobie dalej tutaj y, spaceruję. Już udało mi się wyjść na ten mróz. Jest mi tak zimno, nie mogę. O, patrzcie, tutaj będzie spotkanie ze Świętym Mikołajem. Ale to za dwadzieścia pięć minut się zaczyna, więc za dwadzieścia minut mam być. No i patrzcie, idę tam. Tam idę. Tutaj jest pięknie. Tutaj właśnie jeżdżą te sanie z reniferami. Tam są sklepy, tam jest zaprzęg z huskimi, będziemy tam. Nie wiem, jak się to zmienia. Jezu. No i się poślizgnęłam znowu. Uff. Nie wiem, co wam w ogóle mówiłam, ale byliśmy w wypożyczalni ciuchów, bo jest tutaj. Ja sobie wypożyczyłam tylko buty, bo no widzicie, byłam w Salomonach niskich, to bym chyba nie przeżyła. I szkoda, że nie wypożyczali rękawiczek, bo najgorzej to mi zimno w łapy.
Jakma's name is?
Nikola.
Nicola. You're from Krakow.
Yes.
I saw you there. And the point is that you are a young lady. You have full energy to do everything. So uh, do your duties and remember to have fun.
Ogólnie udało mi się za darmo zrobić zdjęcie z Mikołajem. Dostałam nawet filmik. Jeszcze zrobiłam sobie teraz z elfem. Biegnę jeszcze szybko zrobić parę fotek, bo już ostatnia atrakcja przed nami. Nie mam czasu i jak zwykle jestem w trochę, no ale to jest jakby okej. Nie ma problemu. Tutaj jest taki wielki termometr, który pokazuje, ile jest stopni. Aktualnie jest minus dwadzieścia dwa, jakby co. A teraz jeszcze biegnę do takiej... Jak to się nazywa? Snowman? I tam są jakieś zjeżdżalnie, jakieś igły, co? Czy co tam wie, nie wiem. O mega, ale ładnie. <laughs> Już wam pokażę. Tam z tyłu Zorza Wannabe. Nie no, szkoda, że nie. I tu idziemy do tego czegoś. I podobno chodzi jakiś przebrany Mikołaj wielki. I są jakieś fajne rzeźby, także idziemy sobie to obczaić teraz. I jak ślisko. Dobra, tam jest lodowisko. Tutaj są takie rzeźby. Patrzcie, jak pięknie. To jest ślizgawka. O, takie happy kido. Patrzcie tam.
O, takie coś. I co? I teraz jedziemy na sanie. Jezu, to są jeszcze jakieś pierniczkowe domy, ale, ale piękne. Hej! Ojejku. Zaczynamy! No i elfy wracają do domu. To takie widoki. Zaraz zobaczycie, jakie to lotnisko jest małe. A odprawa jest dopiero za pół godziny. I to wszystko. Jestem w łazience na lotnisku. Zdziwiła mnie pewna rzecz. O co chodzi? Po przemianie. Ale wyglądam jak chłopak? Nie? <laughs> No to co rysujemy?
Chłopak nie ma aż tak czerwonych ust, to jest szminkę.
No to pokaż. Uuu. I to dla mnie? Wow. No piękne, dziękuję bardzo.
To jest dziecko włoskie. Ale nasze...
Koniec. Koniec. Ale zimno.
Hejka kochani! Zmieniłam trochę scenerię. Mieliśmy opóźnienie z pół godziny chyba, czterdzieści minut i odjechał mi pociąg do Krakowa. Więc musiałam coś sobie wziąć na szybko. Ale jeszcze podsumowując yy, wyjazd, wszystko było bardzo super, mega polecam. Jedyne co, to minus dziesięć punktów za to, że to było yy, wylot z Warszawy. <laughs> No wiecie, że ja nienawidzę Warszawy. No ale poza tym y, było naprawdę super. Jeśli chodzi o samą pracę, no to wiadomo, że nie pokazywałam wszystkich momentów z gośćmi, bo nie każdy sobie życzy, żeby nagrywać, więc pokazywałam głównie te solo momenty. <laughs> I co? Na lotnisku, no to wiadomo, to były też tak wczesne i jednocześnie późne pory, że nie każdy miał ochotę się bawić, więc głównie tam w mniejszych grupach po prostu sobie rysowaliśmy, rozmawialiśmy, bardziej takie rzeczy. Ale poznałam kilka naprawdę cudownych ludzi, bardzo przyjemnych rodziców z dziećmi. W miejscu mogłam korzystać ze wszystkich atrakcji, z których korzystali goście. Na początku pomagałam pilotkom i mogłam korzystać z atrakcji tylko ostatnio, jak już wszyscy skorzystali. To bardzo super. Szczególnie, że byłam w fajnej grupie, właśnie gdzie były te dzieci, które najbardziej chciały ze mną się integrować, więc naprawdę super. Trochę się przeziębiłam, nie ukrywam. Nic dziwnego, było minus trzydzieści w pewnym momencie stopni, także tak. No ale co, ja już jestem w Polsce, jestem w Warszawie. Niestety, niestety. Ale już zaraz będę w Krakowie, <laughs> więc koniec wycieczki. Dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście moje wypociny, tak. Do zobaczenia, elo!